Cześć, w dzisiejszym odcinku z MSP. No, <laughs> nie wiem, jak to powiedzieć, no ale dobra. Coś tam powiedzieć, ale zapomniałam, mniejsza z tym. Ogólnie dziękuję Wam za to, że jest tak was duża liczba. Już jest Was 233 i naprawdę dziękuję. Dla mnie to jest ogrom, chociaż dla niektórych to jest mało. No, ale no po prostu się cieszę bardzo. I teraz sobie jak zwykle napiszemy, że nagrywam. I no. I bardzo się cieszę, bo zaczęły mi się już ferie i mogę dla Was więcej nagrywać. Ostatnio nic nie nagrałam, ponieważ miałam dużo nauki. Aha, dobra. Tego nie otwieram. I ogólnie jeżeli chodzi o ten konkurs, bo tutaj dużo osób tego nie robi, jak macie konkurs, to pozdrawiam Nikola 121A. Jeżeli macie konkurs, to gdy robicie dla mnie luka, to ja Was proszę, żebyście robili nazwę hashtag konkurs i teraz jeżeli to oglądacie i zrobiliście już luka, to jak można zmienić nazwę, to zmieńcie. Pozdrawiam DA na serduszko. Nie można zmienić. Można? Nie. A można. <laughs> Dobra. Nie wiem, co tutaj robić. Dobra, potem odpiszę. I tutaj będzie raczej konkurs, jeszcze chciałam powiedzieć, że trwa do 20 lutego. Nie wiem, czy się nie przedłuży. I najprawdopodobniej będzie więcej pozder do wygrania, bo ja tam pisałam w tym ostatnim filmiku, żeby tam, no raczej te o konkursie. I nie wiem, czy tam ktoś to czyta, więc no. Ogólnie to sobie kupiłam taki look, bardzo mi się podoba. Nie wiem, co robić. Będzie taki nudny odcinek. No jej, nudno mi. Może to zrobimy dzisiaj taki krótki odcinek, bo nie mam nic, nie mam co nagrywać i mam taki pomysł, żebyście mi pisali w komentarzach na przykład, o czym mam nagrać, jakieś ciekawostki, coś tam. No. Bo nie wiem.
Jesteś trochę czarne. Takie straszne. Nie pójdę do pokoju, bo coś robię. Hej. Ogólnie to nie wiem, co ja miałam, bo tutaj była jakaś specjalna okazja i ja myślałam, że mi się kończy VIP. <laughs> Się tak wystraszyłam. Ale potem sobie weszłam w płatności i zobaczyłam, że jeszcze mam VIP-a. Może zrobimy jakiś look. Są nowe? Nie, to są jeszcze stare. Tu mam jeszcze te. Nie ściągnęłam od tam jakiegoś tam looku. Ogólnie to mi się bardzo ten kolor podoba. Tak mi się podoba mega. A to co to jest? Nie podoba mi się. Tego nie widać. Ogólnie to tak się źle czułam, bo mnie tak boli głowa. I nie wiedziałam, czy będę nagrywać, bo mi się nie chciało przez tą głowę. No nie. Szkoda, że nie można nałożyć kilka czegoś tego, o takiego. Wiecie, o co chodzi, że rzeczy. Tylko to zdejmuję ciągle. Wow, unikat. Którego nie widać przez kwiat.
Mogę cię... A nie, nie mogę przyjąć. Nie mogę, bo mam wszystkich. Mogę przyjmować tam, nie wiem, na miesiąc do serduszka. Ale to będzie oznaczało, no nie, że tam, że dziewczyna, chłopak, tylko że no. Bo tutaj już mam zapełnione miejsce. To jest moja taka przyjaciółka z Reala, nie usuwam jej. Tutaj była śmieszna sytuacja, bo ta osoba mnie oglądała i teraz ma. No i no. O. Więc nie mogę przyjąć. <clears throat> A dobra, sobie to otworzę, bo mi się nudzi. Ile mi jeszcze do tego zostało? Co jeszcze możemy porobić? Wiem, pójdziemy zagrać. Taki... Gra dla przyjaciół. Ej, a ja ostatnio, raczej ktoś mi tam powiedział, że coś tu znikło. Kino znikło, lolololol. Biedne kino. Gra dla przyjaciół. Ubierz się. Wejdzie ktoś czy nie? Jedna osoba. Dwie osoby. Trzy osoby. Jestem Judge. Centrum handlowe. To jest trudne bardzo. A ja nie wiem, nie wiem. Wow, dobra. To samo przyznało punkty. Nie ja, żeby nie było. Jak Lady Gaga? Nie mam ubioru jak Lady Gaga. Gaga. To tak dziwnie brzmi, Gaga. <sighs> Wyszła. Trzy osoby. Super, prawda?
Kto dostanie? To będzie takie ekscytujące. Wow. Ona wygra. Jaki X-Men. Bardzo mało znajomych. Pewnie śpią. Nic nie dostanę. Nie wiem, kogo wybrać. Wiedziałam. Nikt mnie nie lubi. Nikt mnie nie lubi i nic nie dostanę. Nie podoba mi się nic. O fuj. A to co to jest? Fuj. To już wolę ten nie casting, tylko coś tam innego. Wychodzę stąd. Czekam. I czekam. Kamieliny, ta ta ta. Kamieliny, ta ta ta. Ogólnie to mówię to dlatego, bo zauważyłam to na jakiejś na grupie na Facebooku i teraz mi tak chodzi to po głowie. To z kamieliny, ta ta ta. Nikt nie przyjdzie. Nikt mnie nie lubi. Tram, tram, tram. Nikt tu nie przyjdzie dobrego auta. A może ktoś pójdzie na wybieg? 0 osób. Nikt mnie nie lubi. 2 hours later. 5 minutes later. Perfect English. 1 year later. No po prostu powinnam dostać 10 na 10. No powinnam mieć szóstkę z Angola. Za mój perfect English. <laughs> Nikt nie chce do mnie przyjść. Przyszedł ktoś.
Widziałem w klubie, gdzie chyba zakochałem się. Agata śpiewa na odcinku. To będzie hicior. Patrzy się na morze, jak się horyzontem zlewa. Agata śpiewa, hashtag 2, to będzie hicior, będzie 20k wyświetleń. Nikt mnie nie lubi. No, dobra, do widzenia. Dziękuję. Nie kochacie mnie. To takie przykre. Dobra. Nie patrzę. Zaproszę kogoś. Kogo zaprosiłam? Nie chcę go. <laughs> Nikogo nie zaprosiłam, oki. Dobra. Dobra, zaproszę tą Nikolę. To, dobra. Dzień dobry. Patrzysz się na morze. Stop. Don't talk to me. Muzyczny odcinek. Hashtag 1. Abym sobie poszła na dwór. Też mam mało sycy. To jest mało. Mam tylko 180 sycy. Nie mam dzisiaj weny. Ale poczekajcie, ile z tego będzie? Pink Hacker. O, czajcie, była ta, wtedy ta noc hakerów któregoś tam, 15 czy coś. I chciałam to nagrać, ale nic się nie działo i było coś tam, może losowanie luków. Ale co? Konkurs. Coś tam, nie wiem, z kim to ja tam napisałam. Konkurs trwa.
Ja nie będę tutaj robić takie, może będę oszukiwać, że mówię, że do 20 lutego, a otworzę teraz, nie? A ja napisałam sobie do tego, nie wiem, kogoś tam, hookera. O tak. Hej, coś tam on do mnie, hej, no. Może zabawne, zabawy w hakera. Nie chcę, bo nie lubię, jak ktoś tam na przykład nagrywa i ktoś się tam... Nie wiem, no, nie wiem, nie chcę mi się. <laughs> To jest za trudne. Wiesz, bo bym musiała się wylogowywać i ten, i coś tam pisać, no i ogółem. Masakra. Widziałam w klubie szósty dzień tygodnia. I w głowie pełno myśli, nasze oczy widziały dużo nienawiści, dużo radości, mnóstwo rozczarowań, mało możliwości, ale do góry głowa. Szkoda, że ferie są tylko 2 tygodnie. Wow, wow, wow. Jaką ja mam rozmowę z hakerem nagrać? Jak ja po prostu, no, nie znajdę żadnego hakera. A poza tym żaden haker mi nie odpisuje. Dobra, napiszę do tego hakera. Hejka. Nie odpisze mi. Nie znam żadnego hakera. To takie przykre. Olewa mnie. Nie odpisze mi. Nie odpisze mi, to takie przykre. Fuj. Nie mam co ubrać. Dobra, wychodzę stąd. Nie znajdę hakera. <laughs> Nie znajdę go. Smutne i przykre. Ile to już się nagrywa? 22. Nie umiem żadnych trików. Jedyne co umiałam, to zrobić jakieś ubranie, to że no, jak się komuś zrobi luka i chce się to ubrać, to no. <laughs> Nie umiem. Triki mogę nagrać, nie wiem, jakieś jutro coś tam. Nie wiem. Dobra. Zaproszę go, może to jest haker. Nie, nie, to nie jest haker. Tak samo jak było coś nagrywałam i potem ten haker obejrzał ten, no to nie była hakerka, tylko miała zapasowe konto i to taki wstyd. Może chcecie jakieś ciekawostki o tych I'm hacker. No ciekawe. Popiszę sobie z nim, o ile mnie przyjmie, bo jak znając życie, to mnie nie przyjmie. Smuteczek. I co teraz? Nie przyjmie mnie. Zobaczycie. I teraz sobie literuję. Przyjął mnie? Nie przyjął mnie. Jeszcze jest znak zapytania. Co tu jest? Te białe postacie są złe. Grim Reaper. Grim Reaper gry. Ale się boję, nie? No po prostu sram. Sam. Dobra. To sobie poczekam. No, no blaj. Grim! Przyjął mnie! Grim, hej, ja ci nic nie zrobię. Wiedziałam. To takie przykre. Kiedy chcesz coś fajnego nagrać, być fajne. Dobra, to ja wiem, założę sobie konto i będę do siebie pisać i będziecie myśleć, że jestem hakerem. No i sobie zhakuję konto. No. Widzicie? Mówię, że nie ma hakerów. Na MSP nie ma hakerów. Dobra, to mogłam jej napisać, żeby udawała chociaż tego hakera, nie? Bo by było fajnie, nie? No, horror jest pełny. Do widzenia. Dziękuję, nie? No.
A jest takie coś jak samotnia? Nie przyjmuję do najlepszych przyjaciół. Samotnia powraca. Samotnia. Samotnia na zawsze. On cię spotka. Wow. Samotnia powraca. Samotnia, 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 #1, samotnia, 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 <laughs> plącze mi się język. Samotnia ekstra, nef, prób, podruba, powraca, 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 powrót, real. Tu, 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 tu. Samotnia. The Greeny. Toys come play with you. Samotnia jest polska. Samotnia pisze coś tam, samotna na zawsze, on cię spotka. A nie takie. No. Nie ma samotni. Samotnia, samotnia, samotnia alone, samotnia alone, samotnia back, samotnia cię zabiera. Wow. Samotnia. Ej, samotnia. Samotnia cię zabiera. Nie napisała jeszcze statusu. The clown. The clown, the clown before, the clown, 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 #1, the clown really, the clown girl, the clown before, the clown back, the clown, aż sobie upuściłam moje picie. Polecam. Gdy chcecie, żeby się coś wam rozlało, to polecam mi dać kubek. No, to ja wszystko rozleję. No. <laughs> The clown, the clown, the clown, the clown, the clown. Miss Philly, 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 real, Miss Philly, Miss Philly, Miss Philly, Miss Philly, Miss Philly, Miss Philly. Oj, nie wiem już co robić. Co? Jak ja nawet go w najlepszych przyjacielach nie miałam. Lol. Dobra, pójdziemy do klubu VIP i się tam pożegnamy i zrobimy imprezę.
Nagrywam o 15 i może nie wiem, wrzucę go o 19, bo zanim ja go obrobię, to będę tam czekać. Wiecie, no, zanim ja go obrobię, tam sobie zobaczę, bo to jeszcze muszę sobie tam wycinać coś tam, nie wiem. No. Więc ja się z wami żegnam, bo no nie ma co przedłużać ten taki nudny odcineczek. I tak on będzie krótszy, bo ja montuję głos, no. Więc no, ja się z wami żegnam i do zobaczenia w następnych odcinkach. Jutro powinnam wstawić kolejny. Przez 2 tygodnie tak będzie, że raczej każdego dnia będzie odcinek. Raczej postaram się tak zrobić. I no to trzymajcie się, pa! I jeszcze raz dziękuję za tyle subów i no, to cześć.